Witam wszystkich w kolejnym odcinku Zagrajmy w Medieval 2 Total War. W ostatnim odcinku rozpoczęliśmy naszą ofensywę na północ i ponieśliśmy sromotną klęskę przeciw... Ponieśliśmy sromotną klęskę. Na szczęście jest takie coś jak zapisz i wczytaj i wczytałem grę.
Yes, my lord. Without question, sire.
Tak. Filozofia najwyższa. I teraz oblegamy Edynburg. I... Alleluja! Nie przyszła armia szkocka.
God's servant.
Idź tutaj.
God's. Yes, no.
Czyli możemy powiedzieć, że
By your will, sire, we shall engage.
to jest ta chwila, na którą wszyscy czekali, czyli upadek Szkocji.
By God's will!
Kardynał umiera. Ten wspaniały sługa Boży zmarł, zostawiając wolne miejsce Świętej Radzie Kardynalskiej. I o tym, co mówiłem w pierwszym odcinku. Papież z pewnością wytypuje innego księdza, który zasiądzie w Radzie, tak by cieszyła się ona pełną frekwencją. No i tak jak mówiłem z tą Radą Kardynalską wcześniej.
Yes, Majesty.
Ho, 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 jeszcze raz ho. I dobra, możemy już zacząć ekspansję na inne prowincje
My liege. My lord.
należące do buntowników. I najpierw pójdziemy na Inverness.
As ordered by king, to battle.
Inverness.
Yes, Your Highness. I am spent, sire. I shall continue tomorrow.
Frakcja zniszczona. Szkocja. Dzięki twojej interwencji zbrojnej długowieczna spuścizna tego ludu dobiegła końca. Na terenie całego królestwa trwają obchody twego zwycięstwa podboju każdy. Począwszy od książąt, a na biednych skończywszy. Wznosi toast za twoje prawe rządy. Oj, teraz będą trzeba się użyć z tamtą armią buntowników, która tam jest.
Yes, noble sire.
Oj, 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 bo jak zniszczymy frakcję, ona miała jakąś armię, to one stały się teraz rebeliantami. Nie fajnie.
O, do szkół. Tutaj drogi. Handel i infrastrukturę rozwiniemy.
Yes, sire.
Kościół. W Nottingham. Kapliczka. W Yorku. Farmy. W Edynburgu się już buduje.
Hail, my king! As you command, my liege.
Co oni tu właściwie mają?
We shall prevail. Besieging army at your command, sire.
A, górale, góralski motłoch i łuczników.
By your will, sire, we shall engage.
Nic ciekawego nawet.
Keeping a keen vigil outside their walls, sire.
Kapliczka. Farmy. Ty idź teraz do Edynburga.
Command me, sire.
Tutaj poprosiłbym kościółek. O. Co, co, co? Kaj, kaj, kaj. O, tutaj szpiec. Kurna, ruszczyzna jedna. Kupiec, znaczy francuszczyzna. Czy jakoś tak.
Yes, my liege. I'll continue once I have rested, sire.
Francuz czegoś chciał. Nowa misja. Papież ogłosił krucjatę i wezwał pod broń wszystkie oddane frakcje katolików. Aby wziąć w niej udział, musisz w określonym czasie stworzyć armię na krucjatę. Ogłoszono krucjatę.
The Holy Bible may preach peace, but when it is Christendom itself that is threatened, then it is every Christian's duty to defend all that is holy. His Holiness the Pope has called a crusade to reclaim the Holy Lands from the infidel, who would deny Christian pilgrims their right to visit the holy places. It is time for the armies of Christendom to put aside their differences and unite under one banner, the sign of the cross, and give back God's children what is rightfully theirs, or die trying.
Kościół katolicki rozpowszechnia wiadomość, że jego świątobliwość, Ojciec Święty, ogłosił krucjatę przeciwko niewiernym, którzy zamieszkują w tej osadzie, i wezwał wszystkich katolików do przyłączenia się do niej. W ciągu 10 tur musisz stworzyć armię i przyłączyć się do krucjaty. To, co mówił tamten koleś, to nie było to, co tu pisze, niestety. Na Jerozolimę <clears throat> ogłoszono krucjatę.
A, Jerozolima to jest bardzo ładne, fajne miasto. I niestety miasto o krwawej historii. No jak wiadomo, były do niej trzy krucjaty. Bili się o nią chrześcijanie i muzułmanie, i także Żydzi. No też są właściwie prześladowania w Ziemi Świętej. To jest miasto święte trzech wielkich religii: chrześcijaństwa, islamu i judaizmu. No, chrześcijaństwa dlatego, że tam ukrzyżowano Chrystusa i zmartwychwstał. Dla muzułman jest to dlatego, że tam wstąpił Mahomet do nieba, prorok islamu, a dla Żydów jest to dlatego, że jakby to powiedzieć, kurna. No jest to po prostu, o, to można powiedzieć, że był to kiedyś dom przybytku Boga, bo tu była tam, gdzie jest dzisiaj wielki meczet w Jerozolimie, tam jest, to jest za świątynię jerozolimską. Tam też na tym wzgórzu jerozolimskim, gdzie była ta świątynia króla Salomona, templariusze mieli swoją siedzibę. A jeśli chodzi o zakon templariuszy, to najbardziej chyba tajemniczy zakon ze wszystkich. Taki zakon wojowników, bankierów i archeologów.
My lord, journeying, I shall
Bo jest taka legenda, że podobno podczas jednych swoich wykopalisk znaleźli jakąś świętą relikwię, którą szantażowali papieża i dlatego im pozwalał na takie różne rzeczy.
Yes, Your Majesty. On my way.
No cóż, ale to jest tylko legenda. Pewnie się spytacie... Nie chcę takiego. Jaka to relikwia mogłaby być? No niektórzy twierdzą, że to była na przykład... To był święty Graal, czyli kielich, który był używany na ostatniej wieczerzy, włócznia, którą przebito obok Chrystusa. A niektórzy tacy ludzie, tak ich nazywam szalonymi, twierdzą, że to jest to zawarte rodowód Chrystusa. W tym, że jest tam napisane, że Jezus miał tam dzieci, żonę i to wszystko.
at your service. You raid lane.
Ale to jest, no. I dużo tych teorii też się nasłuchałem o rodowodzie Jezusa z Nazaretu. Trzy tury jeszcze. O, Hiszpan.
Your will, sire.
No i jest Mediolańczyk.
Sire.
Is there something I can This concludes our meeting, yes?
Prawa handlowe zaakceptowane.
Without question, sire.
Idziesz teraz do Niemca.
Stopping here, sire.
W Londynie to teraz karczma. Nottingham kaplica. Kaplica. A tutaj się już rozbudowuje. To jeszcze dwie tury. Dar od Rady. Lady. Jak od Lady można dostać dar? Yorku punkt handlu żywnością. KN plus musztry. Język się już plącze. No i do dyplomacie zapomniałem. O!
Glory, honor, victory! Victory, my liege!
I am a soldier.
Umocnij region Nottingham. Czyżby pan Hiszpan się odważył mnie zaatakować? Krucjata się wzmaga Mediolan.
My lord.
Is there something to discuss, my man?
Prawa handlowe. Poproszę. Raz u samego cesarza, proszę.
As you wish.
Kmioty. O, bizantyjska księżniczka jest tutaj nawet. Wręs. Wręs. Port. W Londynie mogę kupca? Nie mogę kupca oczywiście, bo po co? Bo po co? W Nottinghamie. Stajnie. I teraz wyciągamy stąd armię i idziemy dalej.
My lord.
Ale nie wszystkich, przepraszam bardzo.
Yes, noble sire. Orders. Yes.
Panie generale, dziękuję bardzo. Jest tu jeszcze księżniczka ta, jest
Yes, my lord.
Do you have a message for my people?
bizantyjska. Prawa handlowe poproszę.
Farewell, noble lord.
Po prostu sklep frakcją się opłaca.
What? Heretycy mi się tu zrobili. Tak, jest jeszcze jednostka rebeliancka typu heretyk i wiedźma. Heretycy to są zbuntowani kapłani, którzy mówią to, co jest wbrew naukom Kościoła. I takiego heretyka można zabić kapłanem. A wiedźma jest to osoba, która może uwieść naszego generała. Albo naszą księżniczkę. Tak, to dziwnie brzmi, ale tak jest.
My liege. Yes, my liege.
No i się znalazła tutaj ta armia.
Once I convert you, you'll thank
Poproszę kapłana tutaj. Już, już kapłana i kupca. Mam kardynała tutaj przecież, ale
God's Godspeed.
This is the heathen in question. Yes, noble sire.
w Londynie. Farmę. No jeszcze sycylijska księżniczka jest tutaj. I tutaj i
My lord.
Is there something I can do for you, my lord?
prawa handlowe.
Farewell, Noble Majesty.
A, mam tutaj dwóch kapłanów.
Yes, Your Majesty.
O, ja nie mogę. Ile mi się tych heretyków namnożyło.
Is the heathen in question, my lord?
Istnieje też jakaś szansa, że albo kapłanowi się nie uda, albo że przejdzie na stronę.
Name the blasphemer. This is the heathen in question, my lord?
No.
They...
God's servant.
Who is the heretic, sire? Name the blasphemer.
Albo temu się nie udało. Bo popadł w herezję teraz ten.
Will not survive.
I wy się zwiecie kapłanami Boga. Chyba śmiechem.
Yes, Your Highness.
O!
Oh! My liege. As you will, my king, to battle.
Dobra. Anglia. I teraz, żeby się udało.
Muster your courage, men! We march into battle!
Na popitkę teraz coś.
Units, await my orders. Archers. Men. Units, assemble the men. Units, hold your ground.
Jakby tu was ustawić tak. Kuszników też tak. Tych za wami. G. Oby się teraz udało. Oni będą szli do mnie, tak, będą szli do mnie. A wy co to? Tych ochotniczych oszczepników może.
Our men are under attack. We must act now. Our men are under attack. We need to act.
Jak mi się nie uda, to naprawdę...
We need to act.
I w generała, szybko! Wio, wio, moi dzielni kawalerzyści.
The battle is very much in our favor. If we remain true and remain true and steadfast, victory will be ours.
Jeny, jak ja nienawidzę walki w lasach. Kurna, nic nie widzę. Strzelajcie. Albo tutaj strzelaj. Dobra, wy przestańcie może na
Only half the enemy force remains. I see our men are under attack.
Jest!
We must act.
Generał padł!
We must now. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy.
A ty leć... Ty leć za tymi.
Behold how our cowardly foe runs.
Kontynuuj, kontynuuj.
It's time to press the attack.
Tak się sądzę. Albo nie zajmuj się tym, tamtym, tamtym, tamtym. A wy, a wy, a wy.
Dobra, zakończ.
All of Christendom awed by the victory we have won here today.
Pełne zwycięstwo.
By God's will, we have triumphed!
An honor, sire.
Dobrze, to już będzie na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!